Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie film o paletach do makijażu oczu. I do filmu zainspirowała mnie Iga Pawlak. Mam nadzieję, że Igę już oglądacie, bo już kiedyś wspominałam o niej na kanale. No i właśnie Iga ostatnio nagrała taki filmik dziesięć palet na lato i bardzo mnie to zainspirowało. Sama powiedziała, że to nie jest pomysł nowy, że takich filmów oczywiście na YouTubie jest. Nie wiem, być może nawet ja kiedyś, wiem, że na pewno robiłam takie, taki film o paletach do podróżowania, ale to było też kilka lat temu. W każdym razie jak zobaczyłam jej film, to pomyślałam sobie, że fajny pomysł, też mnie bardzo film zainspirował, także postanowiłam też taki film zrobić. Przy okazji Iga, pozdrawiam Cię serdecznie. No i słuchajcie, wybrałam ze swojej kolekcji też dziesięć takich palet, które rzeczywiście sięgam, po, po które rzeczywiście sięgam latem. Niektóre to mam właśnie takie, po które rzadko sięgam w jakie inne, inne pory roku. I też mam tutaj takie palety, które po które sięgam przez cały rok, ale mi się wydaje, że typowo właśnie na lato mają bardzo fajną kolorystykę. Ja, jak już mówiłam wcześniej przy okazji też innych tematów, ja jestem dosyć taką sezonową osobą. Ja i makijaże robię sezonowo, i perfumy używam sezonowo, po prostu lubię wprawiać się w ten sezonowy rytm. To oczywiście nie oznacza, że się ograniczam i że po dane rzeczy nie sięgam w żaden, w żaden inny dni, w żadne inne dni, ale ogólnie tak jest właśnie, tak jakoś, nie wiem, no i tak jak mówię, jestem trochę osobą sezonową. Także mam tutaj rzeczywiście takie palety, po które sięgam tylko latem i może właśnie od tych palet zacznę, także jeżeli jesteście ciekawi takiego tematu, jeżeli też jesteście paletowymi frikami, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. I paleta, po którą sięgam rzeczywiście latem i w ogóle jakoś tak latem ona wyszła, z latem się kojarzy, nawet całe opakowanie jest takie letnie, wakacyjne. Jest oczywiście Viseart La Plage. No to się inaczej nie może kojarzyć jak z wakacjami i z latem, łódki, morze, jakieś palmy, piaski i tak dalej. I słuchajcie, to jest paleta, po którą ja rzeczywiście sięgam prawie że tylko i wyłącznie latem. Ona nawet jest taka dosyć troszeczkę, widać, widać po niej zużycie, może, może nie na kamerze, ale widać po niej zużycie, tutaj wiele cieni ma takie już dosyć spore wgłębienia. Słuchajcie, nie wiem dlaczego, może przez, to, przez tą żółć i brąz i te miedzie, ona jest taka y, złota, taka piaskowa, taka wakacyjna. No zdecydowanie ten kolor, no to wiadomo, to jest kolor takiego, takiego lazurowego morza. I również y, ten tutaj cień, ten tutaj cień, on ma takie, takie zielonkawe rozbłyski, tego pewnie nie będzie widać na swatchu, jak to zwykle z Viseart bywa, że te cienie się po prostu nie, nie chcą pokazywać na swatchach tak, jak powinny wyglądać. Nawet ten niebieski tutaj nie widać na mocno niebieski, ale na oku jest. Także to jest taka paleta, po którą ja sięgam latem. Nawet te żółcie, tutaj jest żółć, tu jest taka jaśniejsza żółć i te brązy, i tutaj to złoto jest takie właśnie Owocowe, to jest taki kolor mango, nie wiem, tak mi się zawsze kojarzy. Także to jest moja typowo wakacyjna paleta i ostatnio nawet często zaczęłam po nią sięgać. W ostatnim tygodniu miałam ją w swojej podręcznej kosmetyczce i, i cały tydzień y, używałam, także naprawdę fajna paleta, fajna na lato. Y, kolejna taka paleta, po którą ja czekam właśnie, żeby ją używać <laughs> latem, to jest na pewno Sigma Corderosa. To nawet jak robiłam swój ranking Sigmy, to wspominałam o tej palecie, że to jest paleta, którą ja używam latem, dlatego że ja muszę być do niej troszeczkę opalona. Trochę inna kolorystyka, inaczej ona dodaje po prostu zmęczenia moim powiekom, bo tutaj są takie ciepłe, takie ciepłe róże, szczególnie ten tutaj, te tutaj takie ciepłe kolory, one ładnie się zgrywają z opalenizną, ale y, oczywiście na mojej karnacji. Natomiast, y, no tak jak mówię, paleta dla mnie typowo do używania latem, ona ma takie wakacyjne kolory, takie, znaczy właściwie te kolory się może kojarzą bardziej z wiosną niż z latem, ale tak jak mówię, ona u mnie bardzo ładnie wygląda, nawet z jakąś tam delikatną opalenizną, także to jest paleta, po którą rzeczywiście sięgam praktycznie tylko i wyłącznie latem. Dalej mam taką paletę, która również mi się letnio kojarzy i co prawda sięgam po niej w inne pory roku, ale z jakiegoś powodu ona bardzo mi się kojarzy z latem. I to jest Urban Decay Naked Wild West. Paleta, która znowu otrzymała, nie wiem, jakoś sporo jakoś hejtu na YouTubie, a ona mi się naprawdę bardzo podoba. Ja zrobiłam też film, chyba nie wiem, trzy albo cztery makijaże z tą paletą. Uważam, że ta paleta daje bardzo wiele możliwości. Tutaj można zrobić coś nudziakowego, coś kolorowego. Nie wiem, może to przez tą zieleń, może to przez to połączenie tego ciepłego brązu z tym tutaj takim zielonym, lekko turkusową zielenią. Bardzo fajnie to wygląda. No nie wiem, dla mnie ta paleta kojarzy się właśnie z, z jakimiś z wężową skórką, zresztą tak jak jest tutaj na tym opakowaniu, a ta wężowa skórka to mi się kojarzy, nie wiem, z jakąś pustynią, a pustynia z ciepłem, a ciepło z wakacjami, także tymi torami biegnie, biegną moje skojarzenia, ale dla mnie to też jest taka wakacyjna paleta. Może też przez to, że to jest jedna z palet, której, którą ja rzeczywiście zabieram ze sobą na wyjazdy wakacyjne, bo to jest taka paleta, która da mi wszystko, a ja się z nią tak szybko nie znudzę, bo jest tutaj co najmniej pięć sześć różnych makijaży, które mogę nią wykonać, więc w sam raz po prostu na tygodniowy wyjazd. Także Urban Decay Naked Wild West. Uważam, że bardzo fajne zestawienie na lato. No i mam tutaj też nowe palety, po które myślę, że będę właśnie tego lata sięgać. I na pewno to jest już kolejna i ostatnia, obiecuję, Sigma. I to jest Alice in the Wonderland. Słuchajcie, no to jest tutaj, wiadomo, szaleństwo. No właśnie, bo wakacyjne makijaże, letnie makijaże kojarzą mi się troszeczkę z takimi makijażami bardziej kolorowymi, bo tego też nie powiedziałam na początku. Każdy dla mnie sezon wiąże się z jakimiś kolorami, z jakimiś nastrojami i lato to jest przede wszystkim kolory. I też latem sięgam częściej po takie złote, złoto i brązy różnego rodzaju, czyli takie niby nudziakowe kolory, ale właśnie takie słoneczne brązy i słoneczne złota, to też o tym jeszcze będzie. Ale właśnie kolory, no i bardziej takie odważne makijaże, bardziej kolorowe, na które może nie decyduję się w pozostałe pory roku. No i właśnie ta paleta taka jest, do tego nie, nie da się ukryć, że ona jest taka bardzo kolorowa. Chyba najbardziej kolorowa paleta Sigmy, tak mi się wydaje, bo już ta Cinderella była kolorowa, ale ona jednak była taka troszeczkę stonowana. A tutaj to jest takie, takie szaleństwo, może to przez tą zieleń, róż. Tutaj jest kolejna taka złota zieleń, tutaj mam jakiś taki błękit. No nie wiem, dla mnie to są takie typowo, typowo wakacyjne kolory. Zrobię może, nie, nie planowałam robić swatchy. Zresztą Sigma to też nie, nie, nie jest dobry pomysł do swatchowania. No ale zobaczcie na to zestawienie kolorów. To jest takie, moim zdaniem, bardzo wakacyjne. Także Alice in Wonderland to jest u mnie całkiem nowa paleta, bo ja ją dosyć niedawno kupiłam, ale myślę, że tego lata się z nią bliżej zapoznam, dlatego że jakoś mało po nią ostatnio sięgałam, no bo jak wiecie, pokupowałam kilka nowych palet, więc co chwilę coś nowego testuję, ale myślę, że po tą Alicję to zdecydowanie będę tego roku częściej sięgać. No i kolejną nową paletą, po którą będę sięgać na pewno w te wakacje, to jest oczywiście Anastazja Kosmos. Znowu paleta, która się spotkała z dużym niezadowoleniem i nieakceptacją i <laughs> nie, nieprzychylnymi, nieprzychylnymi komentarzami na YouTube, a dla mnie ta paleta jest rewelacyjna, głównie przez te wszystkie tutaj duochromy, multichromy. One dają tak przepiękny, eteryczny y, efekt, to, to lusterko odbija, tak przepięknie eteryczny taki efekt, który właśnie się kojarzy z wakacjami. No tutaj ciężko się po prostu powstrzymać od swatchowania. Nie wiem, czy to będzie widać, trochę widać. To, w jaki sposób one odbijają światło, w jaki sposób te kolory się zmieniają. Dla mnie to jest właśnie taki jakiś tam mat, załamanie powieki i ten jeden z tych multichromów na całą powiekę to też jest taki makijaż bardzo delikatny, bo właśnie latem też robimy takie bardzo delikatne makijaże, no bo jest gorąco, więc nie chcemy, żeby nam tu z twarzy ściekało i tak dalej, i tak dalej, więc delikatne takie no make-up make-up i uważam, że te multichromy świetnie się do tego nadają, bo one spowodują, że coś ciekawego będzie się na tym oku działo, ale jednocześnie nie będzie to oko obciążone i cały ten makijaż po prostu nie będzie ciężki. Także ja jak najbardziej po ten kosmos, <laughs> po ten kosmos będę tego tego lata sięgać. No i zielenie. Słuchajcie, zielenie to są też takie dla mnie bardziej odważne kolory, bardziej odważny makijaż. Oczywiście nie każda zieleń, ale są takie zielenie, po które sięgam chętnie lato, latem, dlatego że to są dla mnie takie makijaże bardziej kolorowe i bardziej odważne. No i taką zieloną paletą nową w mojej kolekcji jest oczywiście Oden Eyes Stone and Rock. No i tutaj jest zielone szaleństwo. Paleta, która może też się kojarzyć jesiennie, bo jednak mamy tutaj dużo tych zgniłych jesieni, tych oliwek i tak dalej, ale są tutaj takie kolory, dzisiaj mam w ogóle makijaż też tą paletą i oczywiście tego żuczka mam na powiekach, ale są tutaj takie zielenie, które się kojarzą z latem i to jest między, między innymi ta zieleń, tutaj ten taki no, sparkles chciałam powiedzieć, no taki właśnie błyszczący kolor, no i to tutaj złoto również kojarzy się wakacyjnie, piaskowo, nie wiem, trawiasto. Także tak, to jest moim zdaniem też paleta, po którą ja chętnie będę sięgać tego lata. Po tą drugą, którą kupiłam, bo to też niedawno robiłam film, to, to raczej przyjdzie pora jesienią i zimą, a ta bardziej mi się kojarzy też jesiennie. Jak patrzę na te kolory, to dużo tutaj jest takich jesiennych kolorów, ale na lato te zielenie są dla mnie takie dosyć szalone, odjechane, więc na pewno chętnie będę tego lata po tą paletę sięgać. Dalej, słuchajcie, mam taką paletę, która już jest y, dosyć stara, że tak się wyrażę, w mojej kolekcji i nadal bardzo ją kocham. I kojarzy mi się z latem nie tyle z powodu tego, że ma takie zestawienie kolorystyczne, natomiast bardziej z latem kojarzy mi się dlatego, że ona jest taka po prostu bardzo, bardzo wszechstronna i właśnie dobra na wyjazdy. Ona też ze mną na kilku wakacjach już była i mam tutaj na myśli B H Cosmetics Smitten in Switzerland. To jest paleta, którą ja swojego czasu byłam zachwycona. Ja zrobiłam chyba, nie wiem, z pięć czy sześć makijaży, taki film z tą paletą, no i każdy z tych makijaży inny. I być może tutaj te, ta, nie wiem, ta wersja kolorystyczna nie jest jakoś szczególnie odjechana, ale tutaj mamy i fiolety, i zielenie, jakieś błękity, szary, złoty, pomarańcz. Po prostu wszystko jest w tej palecie. Dzięki temu ta paleta jest genialna na wyjazd, genialna na wakacje, genialna do takiego prostego makijażu, bo tutaj no, te błyski też są genialne. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest denko. Te błyski są genialne, już tylko jeden zesłoczuję może. Zobaczcie, jaki to jest błysk. To jest paleta za, nie wiem, ma dziesięć funtów. To jest jeden z takich błysków, które możemy położyć na całą powiekę, rozetrzeć i mamy piękny, delikatny, wakacyjny makijaż. Tak samo zresztą ten, miałam tylko jeden zesłoczować. Tak samo zresztą e, ten tutaj.
Taki właśnie jakiś lekko pomarańczowy, złoty, coś w tym stylu. Błyski są takie metaliczne, dosyć intensywne bym powiedziała, ale to nie są żadne multichromy, one też nie mają żadnych drobinek, to są takie typowo metaliczne cienie, które pięknie się na powiece rozcierają i naprawdę z tą paletą możemy zrobić wiele makijaży, fajna jest na, no właśnie na wakacje, tutaj ta zieleń też jest piękna. Także mi się ona też bardzo wakacyjnie kojarzy, tak jak mówię, dlatego że ona już ze mną na kilku wyjazdach była i, i też nie, nie dawała mi się znudzić po prostu. Dalej mam paletę, która wakacyjna nie jest ani z nazwy, ani z założenia, ani z tego, w jakim celu została wydana, bo mam tutaj na myśli Glam Shop Celebra. No bo to jest paleta, która została wydana na nowy rok, bo jest tutaj troszeczkę takiego szaleństwa. To jest w ogóle moja jedyna paleta z, z Glam Shopu i też to jest paleta, która zawiera dużo tych specjalnych cieni, jak one się nazywają? Turbopigmentów, o tak. Także ja się skusiłam na tą paletę, bo chciałam po prostu posmakować wszystkiego z, z Glam Shopu. Natomiast czy mi się ta paleta kojarzy karnawałowo, to chyba tak nie do końca. Ona mi się właśnie kojarzy e, tak bardziej wakacyjnie, dlatego że tutaj są takie kolory, które pozwolą nam właśnie zrobić takie kolorowe makijaże i takie bardzo błyszczące, znowu eteryczne, no znowu te dwa, ten fiolet szczególnie to jest mistrzostwo świata, ale ten również. Nie wiem, czy to będzie widać na swatchach, bo to jest znowu jeden z tych cieni, które pięknie, o, widać może, pięknie odbija światło, pięknie się zmienia. Także przepiękne są te kolory, takie też, yy, no tak jak widzicie, zmieniają się z fioletów, błękit, takie jakieś syrenkowe tutaj. No i jeszcze, nie wiem, może jeszcze tą zieleń tutaj zaswatchuję, bo też jestem w niej, w tej zieleni. Też jestem w tej zieleni zakochana. O. Także no to są turbopigmenty i one rzeczywiście robią piorunujące wrażenie na oku, tak jak mówiłam. Także to jest zdecydowanie paleta, po którą tak pewnie możemy sięgać w karnawał, ale mi się wydaje, że na wakacyjne makijaże również właśnie dlatego, że jest ten intensywny błysk. Są tutaj piękne takie wesołe kolory, no ta tutaj żółć, która robi się na oku taka y, bardzo intensywnie różowa, y, w połączeniu z tym, no to macie coś tutaj takiego naprawdę mocno, mocno w, w twarz. Y, I, i jest tutaj coś też do przyciemnienia, chociaż ten brąz nie jest taki ciemny, jak w, jak w palecie się wydaje, ale przede wszystkim te błyski i te tutaj róże z, z tym tutaj różem, który w rzeczywistości jest różem, mi się wydaje, że też ta paleta będzie idealna na wakacje i postanowiłam sobie, że w tym roku troszeczkę częściej po nią postaram się sięgać, bo jest to paleta, po którą sięgam bardzo rzadko, bo po prostu te turbopigmenty, no nie zawsze one u mnie ładnie wyglądają na oko, wyglądają dosyć ciężko, bo one jednak mają bardzo dużo drobinek i, i są takie no mają taką po prostu grubszą fakturę i też nie polubiłam się z tymi matami z Glam Shopu, ale postaram się w tym roku troszeczkę częściej sięgać po tą paletę, po prostu żeby dać jej szansę. No i przedostatnia paleta. Przedostatnia paleta to jest znowu taka y, paleta, która pozwoli wykonać bardzo delikatny makijaż, bardzo taki naturalny i mi się wydaje, że po takie makijaże też częściej sięgamy latem. I jest to znowu Viseart i jest to Rose Edit. Y, to jest jedna z moich top trzy palet Viseart. Y, również tu są takie kolory, tak jak chociażby ten i ten, które mi się kojarzą letnio, bo to są takie właśnie bardziej takie eteryczne, błyszczące, szczególnie ten tutaj fiolet. No i ten, ta brzoskwinia tutaj mi się kojarzy wakacyjnie, te oczywiście, te złota tutaj, złoto i miedź, tutaj ten delikatny róż, to wszystko są takie delikatne, no właśnie wakacyjne kolory. Też paleta idealna na wyjazd, bo ona też tutaj daje wbrew pozorom sporo możliwości, zarówno takich bardziej nudziakowych makijaży, jak i takich bardziej kolorowych. Tutaj właśnie z tym, z tym takim ciemniejszym różem i z tym, z tym błyszczącym cieniem bardzo fajny makijaż wychodzi. Mamy oczywiście tutaj jasny beż, mamy tutaj ciemny brąz, także pełen makijaż możemy tą jedną paletą zrobić, więc dobra na wyjazd, ale też dobra taka na co dzień. Może te kolory nie są jakieś szczególnie odjechane, ale wydaje mi się, że też to jest paleta, po którą ja częściej sięgam latem niż w jakiekolwiek inne pory roku, mówiąc szczerze. I ostatnią paletą to może Was zaskoczę, bo jest to paleta bardzo stara i w mojej kolekcji również i trzymam ją tak naprawdę z sentymentu, ale od czasu do czasu po nią sięgam i sięgam po nią właściwie to w dwie pory roku, jesienią i latem. I, i co to jest? To jest Tarte Tartelette Toasted. <laughs> Słuchajcie, paleta, o której nikt już nie mówi, ale ja nadal ją lubię, naprawdę bardzo lubię tą paletę. I mówię, że trzymam ją z sentymentu, bo tak jest, ale ja mimo wszystko lubię od czasu do czasu po nią sięgać, bo ja bardzo lubię jakość tych cieni. Uważam, że Tarte ma naprawdę bardzo fajne cienie, jeśli chodzi o, o pracę z nimi po prostu. Te maty są takie też bardzo łatwo się rozcierają, łatwo się nakładają, a te błyski wszystkie są takie y, po prostu eleganckie. To nie są jakieś super y, jakieś multichromy. Tutaj nie ma też dużo jakichś drobinek, te cienie są po prostu takie bez, bezproblemowe i mówię, ten, te błyski są takie eleganckie. Nie, że musimy tego błysku szukać, on jest widoczny, ale nie jest taki, wiecie, bardzo intensywny jak w jakichś indie markach. Także moim zdaniem to są też fajne palety takie na co dzień. Ja po prostu już więcej po, po Tarte nie sięgam, bo ona dla mnie jest tutaj ciężko dostępna i też te kolorystyki mi nie zawsze po, y, y, pasują, bo wszystko jest, mam wrażenie, takie samo. Ale mimo wszystko tą paletę bardzo lubię, tak wygląda w środku.
I dlaczego, dlaczego mówi, że jesień i, i zima? No, no jesień to wiadomo, bo jest to paleta ciepłych brązów, takich ciepłych miedzi i tak dalej. Jesień i lato. Jesień, bo to są ciepłe brązy, a lato dlatego, że to są kolory dla mnie słońca i piasku. Po prostu te ciepłe właśnie brązy w połączeniu z tym złotem, jednym, drugim i nawet z tą miedzią, to tak, one pięknie te makijaże wyglądają jesienią, ale tak samo ładnie wyglądają latem. Szczególnie pięknie się zgrywają z delikatną opalenizną, nie wiem, ze złotą biżuterią, no wiecie, naprawdę to są takie kolory dla mnie właśnie słońca i piasku. Jesienią jak patrzę na tą paletę, to widzę tutaj spadające liście, a latem jak patrzę na tą paletę, to widzę właśnie słońce i piasek i naprawdę sięgam po nią jeszcze od czasu do czasu, mimo że już paleta jest stara, mimo że już nikt o niej nie mówi, mimo że może nie jest jakoś tam szczególnie ekscytująca, ale jest idealna do takiego prostego, codziennego makijażu, ale wcale nie nudnego. Uważam, że te kolory są nadal bardzo twarzowe, bardzo ładne. Ona wciąż delikatnie pachnie, tak ciasteczkowo i dalej yy, wszystko ładnie tutaj działa, pomimo że ta paleta ma już chyba, tak mi się wydaje, że pięć lat ją mam. Tak mi się wydaje, że pięć lat, ale mimo to nie, nie zauważyłam, żeby się formuła tutaj zmieniła, żeby jakoś tam szczególnie się zmieniła, także dalej uważam, trzymam nie tylko z sentymentu, ale też dlatego, że po prostu bardzo tą paletę lubię. I to by było na tyle moje dziesięć palet, które y, lubię używać latem i, i będę używać tego lata. W ogóle cała noga mi się tutaj błyszczy, bo wycierałam sobie w nogę, w gołą nogę, w krótkich spodenkach jestem, nie w spodnie, ale nawet będę musiała iść i umyć sobie nogę, no naprawdę. Świe-, świetny pomysł, Aga. Słuchajcie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Yy, dajcie znać, jakich Wy palet używacie latem, czy w ogóle używacie makijażu, palet, kosmetyków sezonowo, a jeśli tak, to po jakie palety chętnie sięgacie latem. Yy, dajcie przykłady jakichś konkretnych palet, czy w ogóle jakichś tam zestawień kolorystycznych, jakie kolory Wam się z latem kojarzą, także chętnie poczytam Wasze komentarze, a tymczasem serdecznie Wam już dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!